Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Nazywam się ksiądz Łukasz Rygiel. Pochodzę z parafii Niebieszczany w archidiecezji przemyskiej, a obecnie od ponad dwóch lat pracuję na misjach na Kubie, z której serdecznie i gorąco, z gorącej wyspy, z gorącego kraju pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy Radia Fara wraz z księdzem dyrektorem, wszystkich przyjaciół Radia Fara, internautów, tych, którzy mnie oglądają i wszystkich przyjaciół misji i misjonarzy. Znajdujemy się w kościele parafialnym świętego Michała Archanioła w Perico. Jest to moja parafia, moja misja. W miejscowości jesteśmy oddalonej od Hawany na wschód sto pięćdziesiąt kilometrów. Parafia, w której posługuję, czy, czy misja też, to jest teren gminy Perico, tak można by określić. A więc teren, w którym zamieszkuje trzydzieści tysięcy ludzi. Ale nie, nie wszyscy są katolikami, nie wszyscy są chrzczeni w kościele katolickim. Na tym terenie jest ponad dziesięć wyznań, dziesięć różnych kościołów, przede wszystkim chrześcijańskich. To nie jest tylko jeden mój kościół. Mam pod swoją opieką cztery kościoły w różnych miejscowościach. Roque, El Roque, w Espanii i Tinguaro. Oprócz kościołów w różnych miejscowościach są tak zwane domy misyjne. To są domy, w których rodziny udostępniają swoje domy i, i tam gromadzą się różne rodziny, różni mieszkańcy, sąsiedzi na modlitwie, rozważaniu Słowa Bożego. I do tych różnych domów ja dojeżdżam, dojeżdżają także siostry zakonne, które współpracują ze mną, mieszkają i pracują na terenie parafii, siostry misjonarki, dominikanki z, z Kolumbii. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia i tak odpowiadając na zaproszenie przez księdza dyrektora, pragnę podzielić się, jak przeżywamy tutaj święta Bożego Narodzenia i pragnę wyrazić najserdeczniejsze życzenia. Aby zrozumieć, jak przeżywają Kubańczycy święta Bożego Narodzenia, trzeba nam przede wszystkim pamiętać, że Kuba od ponad sześćdziesięciu lat to kraj komunistyczny, gdzie wmawia się ludziom, że Bóg nie istnieje, że Bóg, Pan Bóg nie jest potrzebny i wartości chrześcijańskie.
I w tymże kraju komunistycznym jest bardzo podobna sytuacja do sytuacji w Polsce, jaka panowała w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, gdzie w, w sklepach na, na półkach nic nie można było kupić i tak jest to obecnie. W ostatnich dwóch latach bardzo podobnie było, ale teraz jeszcze większy kryzys dotyka. Co więcej, ceny produktów wzrosły o pięćdziesiąt albo trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt procent. I mówi się o różnych reformach, pojawiają się tak zwane peweksy, sklepy, gdzie można za dolary coś, coś kupić. Ale to mogą tylko uczynić nieliczni, nieliczni Kubańczycy. Ci, którzy mają rodzinę w Stanach i mogą przesłać na, na, na konto, na numer bankowy i, i Kubańczycy mogą zapłacić kartą, a więc jest to bardzo utrudnione. I ci Kubańczycy przeżywają wielki niepokój przed świętami, teraz myśląc o tym, co będzie po Nowym Roku. Warto, myślę, że wspomnieć, jako, że święty Jan Paweł drugi jest to nasz wielki święty papież. To dzięki jego wizycie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, jedynej wizycie na Kubie, zostało przywrócone święto Bożego Narodzenia jako dzień wolny od pracy. Przez czterdzieści lat Dzień Bożego Narodzenia był dniem roboczym. Co więcej, jak walczono z tradycją i ze zwyczajami, jeśli jakiegoś produktów nie można było zdobyć przez cały miesiąc, to sprzedaż odbywała się właśnie w święto Bożego Narodzenia, aby ludzie za bardzo nie myśleli o, o Panu Bogu, o Bożym Narodzeniu, o świętach. Czy będąc tutaj pierwszy raz na święta Bożego Narodzenia, tak czułem taką i tęsknotę i pewien taki smutek, widząc, że co trzysta albo co pięćset metrów można tylko spotkać jakieś światełka bożonarodzeniowe, jakąś dekorację bożonarodzeniową. I dlatego też staramy się podkreślać tę dekorację w kościele, na ile możemy z tych materiałów, które, które mamy. I tak ktoś powie, a już szopka jest tutaj przygotowana, światełka. Nie przygotowałem tego tylko na potrzeby tego wideo, ale już tutaj szopkę przygotowuje się ósmego, ósmego grudnia i następnie w każdą niedzielę dodaje się dodatkowe elementy. Jeszcze dekoracji nie skończyliśmy, kolejne elementy zostaną dodane, pewne, pewien materiał ozdobny, aby, aby ten kościół bardziej udekorować tak świątecznie, aby wyrażał ten kościół radość ze świąt Bożego Narodzenia.
I, i ta szopka jest do szóstego, do szóstego grudnia, do szóstego stycznia, do uroczystości Trzech Króli Objawienia Pańskiego. A więc trochę inna tradycja niż w, niż w Polsce. A jeszcze w innych parafiach mają taką tradycję, że różne zwierzęta czy pasterze zbliżają się do szopki. Każdej, w każdą niedzielę coraz bliżej są szopki, która jest zazwyczaj usytuowana blisko, blisko ołtarza, blisko prezbiterium lub w prezbiterium. Święta Bożego Narodzenia. Przygotowujemy się do tych świąt w sposób i duchowy. I właśnie przed chwilą skończyliśmy rekolekcję i spowiedź w parafii. Na początku Adwentu mieliśmy dla dzieci i młodzieży rekolekcje, dla młodzieży organizowane w różnych, w różnych wspólnotach. Oczywiście na tyle, na ile nam sytuacja związana z wirusem pozwala, z różnymi obostrzeniami. Dodatkowo teraz mamy pewien taki niepokój, bo jest więcej przypadków zakażeń, zachorowań na COVID, ale mamy nadzieję, że, że uda nam się spokojnie przejść przez czas świąt i zorganizować nabożeństwa. Ponadto organizujemy pracę, jeśli chodzi o sferę duchową, przygotowanie duchowe, takie jak, jak księża, misjonarze organizują na całym świecie i w, i w Polsce odwiedziny chorych, też tam, gdzie możemy, bo, bo, bo nie wszędzie można im dotrzeć. I różne jasełka przygotowujemy z dziećmi w różnych, w różnych wspólnotach. Także konkursy na najładniejszą szopkę, to w różnych w czterech kościołach. I, i staramy się w ten sposób przywracać, albo inaczej powiedzieć, mogę powiedzieć, budzić wiarę, nadzieję i miłość. Oprócz tego dzięki życzliwości wielu dobroczyńców, ofiarodawców organizujemy dla najuboższych rodzin paczki, paczki bożonarodzeniowe, aby właśnie przywracać tę nadzieję, aby dzielić się tą miłością, dzielić się, dzielić się wiarą. Pragnę jeszcze raz serdecznie pozdrowić wszystkich radiosłuchaczy, internautów Wszystkich oglądających to wideo i pozwolę sobie tak osobiście pozdrowić moich kochanych rodziców, całą moją rodzinę, przyjaciół, znajomych, przyjaciół księży, znajomych, wszystkie parafie, w których pracowałem i w których posługiwałem misyjnie, wszystkie parafie, które mnie wspierają, wszystkich dobroczyńców, ofiarodawców, wszystkich przyjaciół misji serdecznie pozdrawiam, pozdrawiamy wraz z moją wspólnotą i w waszych intencjach modlimy się. I wyrażając to pozdrowienie i wdzięczność, pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia. Boże Dziecię, podnieść rączkę, Boże Dziecię, błogosław, błogosław. Niech nowonarodzony Jezus błogosławi wam, waszym rodzinom, wspólnotom parafialnym, całej wspólnocie Radia Fara, całym wszystkim, wam wszystkim, moi drodzy. Niech darzy was zdrowiem, potrzebnymi siłami, niech pomnaża waszą wiarę, nadzieję, miłość, niech darzy was pokojem. Niech po prostu tak zwyczajnie darzy was taką codzienną pomyślnością we wszystkie dni nadchodzącego nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Szczęść Boże, niech Boże Dziecię wam błogosławi. Kłaniam się nisko. Ksiądz Łukasz Rygiel, Perico, Kuba.